Chyba już mi nie będzie lagować. To pierwszy odcinek z przygód Emila na zwariowanej dolinie.
Ej, Emil, a wy potem dodacie to, że każdy team widzi swoje punkty.
Jeśli to jest możliwe, to tak, bo wierz mi, próbowałem to zrobić. Tak.
Ej, bo
A jak...
Jestem w czerwonej cywilizacji i będę bić patykiem.
ja nie mam armoru.
I wiem, że jest napisane 33 minuty grałem, ale tak naprawdę nic nie grałem.
Dobra, a chwila, a wy zapisujecie nasze śmierci, czy nie? Bo my już dużo razy zginęliśmy, Emil.
Wojtek, spokój. Wszystko jest. Wszystko jest. Spokojnie to. Chill pompa po prostu na razie. Nagrywam teraz, kurwa. Dobra. Normalnie ludzie się wyzywają i to jest to, o co marzyłem.
Co?
I tak, jestem w zwariowanej dolinie. I patrzcie na moją prawą stronę, jest mój nick, jest cywilizacja.
Oj, coś... Meee.
Czerwona cywilizacja.
Chwila, co mogę wyrzucić? 29 to...
Nie mam żadnych śmierci, ale też nie mam żadnych killi.
Dobra.
Dobra, więc trzeba...
Nie.
O właśnie, można skraftować muzyczne dyski.
Tak, w trójkę idziemy.
I to różne materiały.
To już, no.
Ty właśnie...
I jeszcze kordy są.
Emil, weź się do mnie tepnij.
Wysłane.
Czy nie mogę teraz się już tepać.
No.
Ale mogę cię wytepać skądś.
To nie, to nie.
I odpalcie sobie crafting bench i wpiszcie mending. Są 4 różne mendingi. Każdy jest stworzony dla różnej wyspy.
Nie.
Ej, ta baza mega fajnie wygląda już.
No.
Także załóżmy, że stworzycie sobie tą zbroję diamentową, która wymaga dużo itemów, to dacie sobie od razu mending na to, który łatwo stworzyć, żeby nie stracić.
Będziemy mieli całą armię wieśniaków. Będziemy wysłać a dużo poza armię. Nie no, żartuję. Ale będziemy robić dużo dealów. Dużo dealów. O, patyki.
I tam się nie bójcie, że tyle może poczekam, aż zrobię enchant i zenchantuję.
A w ogóle jakby co, nie da się kupywać ironowej i diamentowej zbroi od wieśniaków.
Nie ma enchantów, więc można tylko książki zdobyć, więc jak najszybciej mending trzeba dać.
To jest zrobione. Żeby było trudniej.
To jest moja drużyna czerwona.
Ale może chainmail kupić.
Patrzę, o, siekierka jest, hełm jak...
Jak się nie mylę.
O.
Chyba. O, gramy w pik.
Dobra, ja tu pomogę trochę w farmie. O, trochę miedzi jest, to sobie zrobię. Miecz, wolę miecz.
Biegniemy. Nie! Eggman!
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 Dobrze, że Elman wysadził się.
Ogrodzenie działa.
Dlaczego śnieg?
<laughs>
Dobra.
I fucking did it!
Idę!
I did it! I killed a fucking monster!
Kurde! Mnie coś biją!
A, dobra, co ja chciałem skraftować?
O kurde, nie!
Czusiu?
<laughs> Buduję iglo.
Takiej dowalonej bazy na pewno nie mają.
Dobra, będzie takie mini iglo.
No najlepsza pasa w historii.
No po prostu tepnę kota Wojtka, bo niebieski jest.
Okej, uważaj. Czekaj, dobra, dam ci. No.
Tak, będę tować ludzi i teraz idę do wyrka. Sweet Dreams, kolejny achievement odblokowany.
Dobra. Taka mini wersja. A Eggman, a ty? Ty wiesz? No bo tam dalej twoje itemy leżą.
No więc tak. Oh fuck! Czemu creepera słyszałem? Co to było? Kto mnie troluje?
Dobra, że ja chociaż przeżywałem, to do mnie można było się tepnąć.
O. He's here!
Dobra.
I did it. Panie Lotomirze, zabiłem tego creepera.
Trochę. A czego potrzebujesz?
To Sigma. Gdzie ty jesteś?
Jestem przy tobie.
Emil?
Widzisz? Widzisz mnie, czy nie?
Przy mnie? O, fajną bazę zbudowałem?
No, to jest okrocenie jak z The Walking Dead, nie?
A, ja mam jeszcze połowę.
Jak tam w trzecim sezonie i czwartym zabijali te zombiaki przez kraty w tym więzieniu.
No tak. Ta.
To jest właśnie to.
Nic tu nie wejdzie.
Wieża?
To jest bogactwo.
U.
Tutaj macie kopalnię, chłopaki.
O, ja właśnie szukam kamień, żeby kilof sobie zrobić. O dobra, jest kilof. Getting an upgrade, boys, getting an upgrade.
Co? Z dirta budujemy.
O, jak mam wpił ze swojego konta adminowskiego, może zaraz coś fajnego zrobi.
Co?
Nadszedł ten czas, nie? Żeby... Bo serwer się odpalił o 16, ja dopiero teraz gram tak naprawdę. <laughs> Tu już ludzie biegają ze
No. Wybierzmy może lidera.
Jak mam zrobić give diamond?
Co tu robi Martel Sosa?
No. No, jak chcecie, to można.
Ja głosuję na Korobilamy.
Ja też, bo to dobry gracz.
Najlepszy na dolinie.
Jemu się przyda item.
Co tu robi Martel Sosa? To jest multi Eggmana, na którym jest adminem.
Stone Age, kolejny achievement.
Co ty robisz, Eggman?
Jak pisać na czerwonym czacie?
Team message. Team. O tak.
Okej. Team MSG, okej.
Znajdę ten kamień.
Tylko... Wróć się! Kurde, tyle dirta mi zabrakło, nie. Dobra, z drewna to kańczam. Dobra, jest. Kto? No, no.
Nie umrę od tego, nie? O, wait. O, fuck, umrę od tego!
A, i nagle rzuca dirt.
Wait, czemu to zrobiliśmy?
Ej, no co jest? Czemu rzuciłeś? Pojebało cię?
A czekaj. Żyję. Oh my goodness.
Czemu jakby... Dobra. Nie wziąłem.
Nie strzelam. Ja osiągnięcia mam.
Ale
Uuu.
Dostałem.
Dominik, my mamy największe jaja na tej dolinie, nie?
Na strzelenie
Ja nawet nie wiedziałem, że... Ja nawet się nie wyszedłem z serwa.
A ja już nie mam strzały.
Ja po prostu patrzyłem, co się stanie. <laughs>
To weź.
Zjedliśmy obaj pufferfisha.
Mówię, że ja nie mam, idiota.
Mamy największe jaja na dolinie.
Co ty, Eggman, robisz? <laughs> I nagle giniesz.
Tylko że teraz nie mam jedzenia, więc nie mam się jak zhealować.
Nagle dostajesz karę za to, że masz diamenty.
O, dziękuję.
O, ja teraz potrzebuję diamenty. O, można się bić.
Ile jeszcze ta trucizna trwa? Już koniec chyba.
Czekaj chwilę.
No i dobra, ale teraz mam
Argon, czy ty byś mógł
Yo.
te diamenty.
coś zrobić? Argon, czy ty byś mógł coś z tym zrobić? I chcę iść z ziomkiem do jaskini, jesteśmy z ziomkiem w jaskini, on nie może
Z czym?
Masz.
bić mobów ani nic, bo jak mnie bije, to go wytepuję.
Mam tylko 4. To jeszcze ma...
Wytepuję go tam, gdzie ostatnio był.
Jakiś chyba sztuczny border tam jest. Trzeba go usunąć.
Serio?
To usuń go, bo ciężko jakoś idzie.
A. Zeskamowałeś nas.
Czy no napiszę.
A jest dzień, dobra.
Netherite sety chyba są, ale nether jest włączony jak coś, nie?
Dobra. Czemu ty cały czas wchodzisz na konto adminowskie?
Są jakieś tekstury tego?
Dobra, Misza,
Ja napisałem tam, o.
usuniesz mu ten border czy coś, żeby go nie tepało?
Przetestujemy, jak się zrobi.
Może miałby i tak zaraz zniknąć, bo tam bardzo ładuje.
Także na 18 wbiję dwóch adminów. To rozwiążą pewnie ten problem. Także chwilkę jeszcze tam wytrzymajcie.
Czas zabiera w ogóle? A nie. Nie ma.
Jak ktoś potrzebuje teleport, to piszcie lub mówcie.
U, prosiak.
Ale
Minus aura. Bo mnie nie trafiłeś.
Damn, they are cooking. These guys are cooking.
Bo mi się już kończą steki. Miałem z 40 ileś na start i mam 5 tylko.
Ty, tutaj jest węgiel.
Dobra, węgiel zjadłem przed chwilą.
Normalnie.
A ja poszedłem do kopalni tylko po to, by motykę zrobić.
Oksiu, weź się wycisz i gadaj na mic.
Okej, czyli 300 bloków, jak się nie mylę. Chyba. Maybe, maybe.
To możesz w tym schronieniu, co mamy. Bo to łatwo się tworzy ten mending.
Wody by się przydało tu postawić.
No, a to jak wszyscy będziemy razem, jak będziemy mieli bazę, wtedy wybierzemy.
Także ten mending to możecie dawać na żelazne lub diaksowe sety, bo to cenniejsze niż miedziane.
Zrobimy jakiś pokój. My nie musimy się tak śpieszyć. A ile, Emil, mamy czas na wybranie lidera?
Ile chcecie.
A, ile chcemy.
Możecie nikt nie wybrać litera. <laughs> Nie no, to w tygodniowym wyzwaniu będziecie musieli.
Okej.
Także macie... Który dziś jest dzień?
A kiedy będzie tygodniowe wyzwanie?
Macie w weekend, macie 8 dni.
7. A w sumie 6.
Nie, bo jest niedziela. Czekaj, macie 6. Tak? 6 dni.
Tak. A my mamy villagerów też, bo mamy i Leo. Okej, czyli zieloni nie mają żadnej struktury takiej samej, tylko...
Tak, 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 tu pan tik-tak i cały jego świat.
Hmm? Ale tu kolczaste... O, widzę tam ludzie, to jest.
Ta nasza jedyna struktura to monument i jeszcze miał być jeden, ale nie ma go, ale chyba będzie później. Miał być, no ale niestety.
A co to miał być? W ogóle skorpionka nie ma na start.
No nie ma. Bardzo, bardzo fajna struktura miała być, ale chyba będzie później, wiesz?
U kogo? U zielonych?
Bo ja chcę mocno, żeby to było. Okej, no to... No. Bo cały świat to chyba mogę to powiedzieć. Jest...
Nie.
Ma border 10
Nie.
Ja nie mam tego chleba, to ja bym miał swój, idioto.
tysięcy bloków. Więc ten świat ma jakby 10 tysięcy. 5 tysięcy na 5 tysięcy, dobrze mówię? Tak, 5 tysięcy na 5 tysięcy border jest.
Tylko ośnik. A to właśnie.
On zombie villagera zginął. Jak on to zrobił?
To właśnie. Zombie Villager! Zombie Villager powiedział, nie ma trade'ów.
O, i tak. Dobra. Ej, ironowe gacie i chestplate jest dla kogokolwiek.
Dobra, o je. Będziemy mieć milion miedzi.
Kurde, ale ten
Ja wezmę sobie chestplate.
Dominik taką farmę nam robi.
No on gotuje.
Okej.
Mam pełno nasionek, ale tu już widzę, że jest zrobione wszystko. Nie muszę tu.
Dobra, to zrobimy swoją skrzynię.
Po prostu sobie pozbieram.
Zajebałem ci chestplate.
Okej, 25 chlebków. To powinno wystarczyć na małą przygodę. Dobra, najwyżej się to wytnie. Dobra, chodźmy zobaczyć, jak tam miedź.
A gdzie jest wejście do kopalni twojej, Creeper?
Co się dzieje z miedzią. Chcę sobie zrobić spodnie.
Dobra, mam.
O tak. Szósty level.
Znalazłem.
Kupię sobie abilitkę. Mogę teraz machać mieczem 3 razy pod rząd. Pum, pum, pum. Tak. Naprawdę.
Są na niebieski czat. Na niebieski czat jest.
I'm AI with the braids.
Typek wysłał.
I am AI with the braids. O, ktoś zostawił łuk tutaj. O, huhu.
Czego?
Proszę pana. Jeden patyk.
Tutaj? To przecież...
Biorę wszystkie patyki.
Ale przecież są. Typek nie wysłał przypadkiem?
Good luck to everyone. Go to... Oh shit.
O, mam iron tutaj pod wodą.
Sleepy time. Ja dziś 4 godziny spałem. Się to może. Joho.
Na Discordzie. A ja mam pytanie, jakbym chciał popłynąć do końca wyspy, na przykład morzem, to ile mi to tak zajmie?
To jest jakoś 1000, 1500 bloków oceanu. Może troszkę więcej.
Dobra.
Niestety legendarny moment.
Co mu mówisz?
3 szkielety pod rząd zabiłem.
Zaczął się.
Nie będzie na nagraniu.
Rasizm do niebieskich.
O, o!
Skin, C.
Uważaj, Wojtek! O.
Mówi do drugiego.
Tak. Na tym serwie jest 4 Wojtków jest różnych.
O jest, dobra, mam normalnego.
Ła!
Dlaczego?
Wybiję wszystkie szkielety, tak zrobię. Potrzebuję ich strzał na wojnę przyszłą.
Fajnie.
Ty, ale ta nasza kopalnia się rozrasta.
Jaja? Jajka kurczaka?
No jak chcecie, to możemy poszukać tej mega kompleksu kopalni.
Oj. Dobra, ja wychodzę, bo
A my szukamy właśnie z miłością.
Oh shit! Dwa creepery i szkielet. Muszę uważać.
Dobra, wróciłem. Cały czas Tomek mówił, że nienawidzi niebieskich. Tylko to mówił.
<laughs>
Tomek mówi cały czas, że nienawidzi niebieskich. Tylko to mówi.
Jest taka szansa.
Jakby był jakiś, nie wiem, popsuty.
Niech ktoś zabije tego szkieleta, ja tu creeperów odciągam.
Rasizm to niebieski.
O kurwa. No to dobrze, że nie wybuchł przy bazie.
Rasizm update.
Niestety wybuchł. Spuścił się tutaj.
Jeszcze mu rysunki zabierałeś.
To oni tam jakąś tramę mają, ale to dobrze, to będą dwa różne kontenty. Dobrze, że na streamie to robi, to zobaczę sobie później.
A to mają dramę?
No, dramę tam mają.
Uuu.
Dobra.
Pierwsze kuznie. Oby się rozpadł ten team.
No.
Będzie tak.
Ty właśnie, ja...
Niebieski 1, niebieski 2.
Które...
Ty, crafting muszę mieć jakiś ze sobą, bo tak.
Czyli to jest moje. No nawet podpiszę się, to moje jest.
Bez craftingu nie ma róż.
To jest nierówno. Dobra, przesunę o jeden blok po prostu.
Mam trzy teski takie i trzy teski takie, szkoda, że połączyć nie mogę.
Nie, gdzieś o tam. Dobra, przesunę o jeden blok.
Yes. Yes, crafting.
To jest moje łóżko.
Crafting bench.
Podpiszę.
I to na przygodę.
O dobra, tłumaczę podpisuję. Myślę, że będzie na ścianie. Ale tak też powiedzieć.
Chyba że to będzie pierwsza edycja przygód.
Nie! Nie przepalaj! Możemy farmę zrobić z niego.
Druga będzie w kopalni.
Gdzie jest ziemniaczek? Dobra, solony ziemniaczek.
No w sumie. Na taki początek kroniki dobre.
Na dwa Aż musieli zacząć beatboxować.
Tak. Znajdę kopalnię, zrobię to. Będę tam!
Siema.
Jest!